Uwaga! Oszustwa na pracownika banku. Dzwoni telefon. Na ekranie wyświetla się jeden z numerów twojego banku. Ktoś przedstawia się jako pracownik działu bezpieczeństwa. Podaje kilka twoich danych i mówi, że przestępcy chcą ukraść twoje pieniądze, a on zaraz pomoże ci je uratować.
Brzmi dość wiarygodnie? Niestety tak. Oszust dzwoni do atakowanej osoby i podaje się za pracownika banku. Podaje zmyślone imię i nazwisko. Aby podnieść swoją wiarygodność, wykorzystuje technikę podszywania się pod numer telefonu należący do banku.
Takie działanie nazywamy spoofingiem. Oszust podszywa się pod numer należący do banku, aby przekonać odbiorcę, że rozmawia z pracownikiem banku, namówić go do współpracy i wykonywania poleceń.
Najlepiej w takiej sytuacji się rozłączyć i samemu zadzwonić na infolinię banku, bo to wtedy my decydujemy o tym, gdzie się dodzwoniliśmy, a nie odbieramy połączenie, które może być połączeniem fałszywym.
Scenariusze oszustwa mogą być różne, ale cel jest jeden – kradzież pieniędzy przez zmanipulowanie klienta.
Przestępca przede wszystkim chce wiedzieć, co wyświetla się na smartfonie lub komputerze klienta, aby móc sterować urządzeniem. Dlatego najczęściej namawia go do pilnej instalacji programu lub aplikacji, które mają rzekomo skanować smartfon lub usuwać wirusy. Może także podawać inne powody, ale pamiętaj, wszystkie są fałszywe.
Aplikacje, które tworzą cyberprzestępcy, także mogą mieć dobre opinie, dobre recenzje, wysoką ocenę w sklepie, natomiast mogą być fałszywkami i ich zainstalowanie może skutkować zdalnym dostępem do naszych urządzeń, komputera, telefonu czy tabletu.
Oszust podszywający się pod pracownika banku może też wyłudzać inne poufne dane. Chodzi przede wszystkim o login i hasło do twojego konta. Prośba o podanie takich informacji to dowód, że masz do czynienia z oszustem. Pamiętaj, pracownicy banku nigdy nie proszą podczas rozmowy o login lub hasło do bankowości internetowej, o zainstalowanie dodatkowego oprogramowania lub uzyskanie zdalnego dostępu do komputerów klientów, o pełny numer karty i kod C V V. Jeśli masz wątpliwości, czy rozmawiasz z pracownikiem banku, rozłącz się, znajdź numer na stronie internetowej i sam zadzwoń.